Harpunnik stary nauczył mnie przeliczać długie dni na krągłe kształty baryłek, co w gardziele ładowni szły. A kiedy już dzielny statek nasz miał tranu pełen brzuch, odwrócił swój dziób i pochylił maszt, na Hilo Town obrał kurs. Łej, hej, żegluj no, strzeż się córek swych Hilo, jankeski statek w zatokę wszedł. Potańcujemy tam sobie wnet. Słońce nas przyjął w Hiloport, na brzegu dziewczyny już. Kolany mech o kolano trą, a mężczyźnie rwą czapki z głów. I szybko tam nasz cuchnący tran na złoto przemienił się. Lądowych uciech szedłem szukać sam, nie wiedząc, że zgubi to mnie. Łej, hej, żegluj no, strzeż się córek swych Hilo, jankeski statek w zatokę wszedł. Potańcujemy tam sobie wnet.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ale szczególnie serdecznie witam brać żeglarską, bo mamy tu, jak widzicie Państwo, trochę więcej jachtów niż tylko uczestnicy, uczestnicy tych czterdziestodziewiątych już etapowych regat turystycznych. I szczególnie serdecznie witam właśnie uczestników tych regat. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę Państwa u siebie tu gościć. Ci z Państwa, którzy byli jeszcze rok temu u nas, na pewno widzą kolosalne zmiany, a jest to dopiero pierwszy etap, etap budowy przystani sezonowej. Właściwą marinę zakończymy budowę jej do końca października i w przyszłym roku na pewno te warunki będą jeszcze lepsze do przyjęcia braci żeglarskiej. Ta przystań sezonowa została wybudowana bardzo szybko. Kiedy w kwietniu tego roku wbijaliśmy pierwsze łopaty, nie wszyscy wierzyli, że uda się tą inwestycję do sezonu zrealizować. Ale udało się. Dzięki pomocy wielu osób i współdziałaniu wielu instytucji udało się właśnie piątego lipca tą właśnie marinę wybudować i oddać do użytku. Jedną z takich osób jest pan Zbigniew Jagniątkowski, który od samego początku, kiedy gmina jeszcze nie była w zachodniopomorskim szlaku, wspierał mnie i pomagał, żebyśmy się w tym szlaku zachodniopomorskim znaleźli i za to chciałbym mu bardzo serdecznie podziękować.
Nie mógł być obecny na otwarciu tej sezonowej mariny, ale pozwólcie Państwo, zanim uhonorujemy zwycięzców tego etapu, wręczę panu Jagniątkowskiemu też symboliczną taką laurkę symbolizującą i informującą o otwarciu tej przystani sezonowej. Na zakończenie, zanim jeszcze wręczymy puchary dla zwycięzców dzisiejszego etapu, chciałbym wszystkim pogratulować i życzyć dalszych sukcesów na trasie Zachodniopomorskiego Szlaku Żeglarskiego, na trasie czterdziestu dziewiątych etapowych regat turystycznych. Życzę Państwu jeszcze dzisiaj oczywiście miłej zabawy. A teraz przystępujemy już do dekoracji.
Pociągnijmy z plaży łyk, wesoły wiatr powieje nam w mig. Pociągnijmy jeszcze raz, wesoły wiatr prowadzi nas. Gdy na morzu spadnie żwir, gdy nawet mewa w powietrzu śpi, na martwej fali żyja jaś, jeden na to sposób masz. Pociągnijmy z plaży łyk, wesoły wiatr powieje nam w mig. Pociągnijmy jeszcze raz, wesoły wiatr prowadzi nas. Gdy znów na wachtę nie chce ci się wstać, w sztormiaku dziury i mokre łachy masz, choć posmak ciągle twarzą na twarz, jeden na to sposób masz. Pociągnijmy z plaży łyk, wesoły wiatr powieje nam w mig. Pociągnijmy jeszcze raz, wesoły wiatr prowadzi nas. Pociągnijmy z plaży łyk, wesoły wiatr powieje nam w mig. Pociągnijmy jeszcze raz, wesoły wiatr prowadzi nas.
Odpłynąć chciałbyś w inny świat, kalosze już są, potrzebny jeszcze jak, choć nie ma go, choć zima zła, każdy na to sposób ma.